Dla nas kończenie się drewna opałowego oznacza wizytę w sklepie, szybki telefon do firmy grzewczej, drobną niedogodność. Ale co gdyby nie było sklepu? Co gdyby lasy należały do lordów, którzy by cię stracili za wzięcie jednej gałęzi? Co gdyby jedynym wyborem było spalenie wszystkiego, co można znaleźć, albo patrzenie, jak twoja rodzina zamarza na śmierć? Tak wyglądała średniowieczna Europa podczas małej epoki lodowcowej. Zimy trwające 8 miesięcy, temperatury spadające do -34°C i utrzymujące się na tym poziomie. Żadnych dostaw węgla, żadnych przewodów gazowych, żadnego planu awaryjnego. Zgodnie z logiką całe populacje powinny były zginąć. A jednak przetrwały. Nie tylko przetrwały, kwitły. Jak? Odkryli źródła paliwa tak pomysłowe, tak nieoczekiwane, że niektóre z nich napędzały całe cywilizacje. Zamienili odpady w ciepło, śmieci w złoto, a desperację w innowacje. To właśnie tę utraconą wiedzę o paliwach przetrwania odkrywamy dzisiaj. Sekcja 7. Problem z drewnem. Zanim przejdziemy do dziwnych alternatyw, musimy zrozumieć, jak fundamentalne było drewno. To nie było tylko paliwo, to był fundament cywilizacji. Ludzie mieszkali w drewnianych domach, jedli z drewnianych mis i uprawiali ziemię drewnianymi pługami. To ogromne zapotrzebowanie oznaczało, że starożytne lasy Europy były pod atakiem od samego początku. W X i XX wieku ogromne obszary lasów zostały wycięte pod rolnictwo, aby nakarmić rosnącą populację. To była era karczowania, procesu, w którym chłopi otrzymywali pozwolenie na wycięcie kawałka lasu, aby stworzyć nowe pola uprawne. To był krótkoterminowy zysk, który stworzył długoterminowy kryzys. Gdy lasy znikały, drewno przeszło z darmowego zasobu, który można było zbierać samemu, do drogiego towaru. Potem struktura społeczna się zacieśniła. Szlachta i Kościół ogłosili pozostałe lasy swoimi prywatnymi rezerwatami. Widzimy tę koncepcję lasu królewskiego, który nie był tylko grupą drzew. To była strefa prawna ze specjalnymi prawami chroniącymi zwierzynę łowną dla polowań pana. Dla chłopa mieszkającego w pobliżu było to irytujące. Mogli widzieć paliwo, które mogło uratować ich rodzinę, ale było im zabronione go dotykać. A prawa leśne były surowe. W wielu miejscach nie wolno było nawet zbierać spadłych gałęzi. To prawo znane jako estower było przywilejem nadanym przez pana, nie prawem. Jeśli zostałeś złapany na nielegalnym zbieraniu drewna, kary były surowe. Mogłeś zostać ukarany wyniszczającymi grzywnami lub karą cielesną. Choć powieszenie było zwykle zarezerwowane dla kłusownictwa na jelenie pana, nie zabranie drewna, zagrożenie ze strony uzbrojonych leśniczych pana było bardzo realne. Ten niedobór był powoli gotującym się kryzysem, ale potem klimat zadał druzgocący cios. Począwszy od około XIV wieku świat wszedł w małą epokę lodowcową.
Średnie temperatury spadły, sezony wegetacyjne się skróciły, a zimy stały się dzikuskie. Tamiza w Londynie zaczęła zamarzać, goszcząc słynne jarmarki mrozu na lodzie. Alpejskie lodowce posunęły się naprzód, pochłaniając całe wioski. Zapotrzebowanie na paliwo eksplodowało dokładnie wtedy, gdy jego główne źródło było bardziej ograniczone niż kiedykolwiek. Wóz drewna opałowego w mieście takim jak Londyn mógł kosztować więcej niż tygodniowa pensja robotnika. Dla rodziny w przeciągowym domu z plecionki i gliny była to niemożliwa cena. Byli w pułapce. Bez ciągłego ognia zimno by ich zabiło, więc musieli znaleźć coś innego do spalenia. Sekcja 2. Zrównoważone rozwiązanie, do którego nie mieli dostępu. Teraz tutaj historia staje się naprawdę frustrująca. Średniowieczni ludzie nie byli ignorantami w kwestii zarządzania lasami. W rzeczywistości opracowali jeden z najbardziej wyrafinowanych systemów zrównoważonej gospodarki leśnej w historii ludzkości. Nazywało się to odroślą i mogło całkowicie rozwiązać kryzys paliwowy. Ale był haczyk. Odroślą była techniką, gdzie drzewa były ścinane blisko ziemi, a następnie pozwalano im odrosnąć z pnia. Kiedy ścinasz pewne gatunki jak dąb, jesion, wiąz czy grab na poziomie gruntu, nie umierają. Zamiast tego wysyłają wiele nowych pędów z pnia, zwanego stołkiem. Te pędy rosną szybciej niż drzewo wyrosłe z nasienia, ponieważ mają ustabilizowany system korzeniowy. Średniowieczni leśnicy dzielili lasy na sekcje. Kilka drzew w każdej sekcji pozwalano rosnąć wysoko na drewno budowlane, podczas gdy resztę ścinano w cyklu rotacyjnym od 4 do 30 lat. Każdego roku inna sekcja była zbierana. Zanim wróciłeś do pierwszej sekcji, drzewa całkowicie odrosły. Średniowieczne angielskie badanie z 1350 roku odnotowało, że las Haley zawierał 800 akrów i że 11 akrów podrostu można było sprzedawać każdego roku, cytuję, bez powodowania marnotrawstwa czy zniszczenia. To nie było tylko pobożne życzenie. Współczesna dendrochronologia, nauka o słojach drzew, może nadal wykryć wzorce wzrostu średniowiecznej odroślej w drzewach, które żyją dzisiaj. System działał. Oto co czyni tę technikę tak genialną. Odroślą znacznie zwiększa ilość drewna produkowanego przez drzewo. Mniejszy obszar lasu z odroślą mógł spełnić zapotrzebowanie, które w przeciwnym razie wymagałoby rozległego karczowania. Było to odnawialne, zrównoważone i wydajne. Więc dlaczego ludzie palili nawozem zwierzęcym i wykopywali torf, jeśli to rozwiązanie istniało? Ponieważ zrównoważone rozwiązanie było kontrolowane przez tych z władzą. W XIII wieku surowe prawa leśne oznaczały, że nawet zbieranie spadłych gałęzi mogło skutkować karą. Prawa użytkowania były ograniczone i nadzorowane. Odroślą wymagała praw własności, koordynacji społeczności i, co najważniejsze, dostępu do lasów. Dla większości chłopów pan posiadał lasy.
Odroślą była przywilejem, nie prawem. Ironia jest bolesna. Średniowieczne społeczeństwo miało wiedzę i technologię do zrównoważonego zarządzania lasami, zapewniając odpowiednie paliwo dla wszystkich. Ale struktura społeczna, gdzie lasy były własnością szlachty do polowań i zysku, oznaczała, że wiedza nigdy nie została zastosowana w potrzebnej skali. Więc chłop w swojej przeciągowej chacie nie miał wyboru. Musiał zwrócić się do alternatyw, których nikt nigdy nie powinien był palić. Sekcja 3. Brązowe złoto, moc torfu. Gdy lasy zawiodły, pierwszą wielką alternatywą, do której ludzie się zwrócili, nie był jakiś nowy wynalazek. To była sama ziemia. Zaczęli palić ziemię. Palili torf. Dla nas palenie gleby brzmi szalenie, ale torf to coś wyjątkowego. Znajdziesz go w bagienach i mokradłach w całej północnej Europie, szczególnie w Irlandii, Szkocji i Holandii. Torf to gęsta, wilgotna warstwa częściowo rozłożonych roślin, która nawarstwiała się przez tysiące lat. Pomyśl o tym jako o dziecięcej formie węgla. I co kluczowe, się pali. Dla średniowiecznego mieszkańca wsi w owiewanym wiatrem, bezleśnym obszarze, lokalne torfowisko było ich zbawieniem, ale zbieranie tego brązowego złota było wyniszczającą, sezonową pracą dla całej społeczności. Żniwa zaczynały się wiosną. Najpierw wykopywali rowy, aby osuszyć sekcję torfowiska. Potem mężczyźni używali specjalnej długiej, wąskiej łopaty do wycinania cegieł mokrego torfu z ziemi. Wyobraź sobie grupę mężczyzn używających rytmicznego ruchu, wyciągających te ociekające ciężkie cegły, każda około 90% wody z bagniska. Ale to był tylko początek. Mokre cegły torfu były układane na polu do suszenia. Po kilku tygodniach układano je w małe piramidy, aby wiatr mógł przez nie przedmusiwać. To był ciągły wyścig z pogodą. Letni deszcz mógł wszystko zrujnować. Cały obszar miałby charakterystyczny, ziemisty, dymiący zapach. Jesienią torf był lekki, twardy i gotowy. Rozmiar twojego stosu torfu był publiczną deklaracją. Przetrwamy zimę. Teraz. Torf nie pali się jak drewno. Rzadko robi duże płomienie. Zamiast tego to powolny, tlący się ponury ogień. To była jego supermoc. Ogień torfowy mógł palić się niewiarygodnie długo, uwalniając stałe, promieniujące ciepło. Mogłeś go przygasić na noc i łatwo ożywić rano, co oznaczało niebudzenie się w domu z lodu. Jednak tutaj robi się ciekawie. Torf był daleki od doskonałości. Dym był jego największą wadą. Dym torfowy jest gęsty, gryzący i ostry. Wypełniałby małe, słabo wentylowane domy, szczypając w oczy i dusząc płuca. Współczesna analiza pokazuje, że ten dym jest pełen szkodliwych związków, więc choroby układu oddechowego były prawdopodobnie powszechne. Ale dla głównego celu niezamarzania na śmierć była to cena warta zapłaty. Ten stały dymiący blask był blaskiem życia.
Oto fascynujący szczegół z zapisów historycznych. Podczas holenderskiego Złotego Wieku w XIX wieku Holandia zużywała około 16,75 gigajuli torfu na osobę rocznie. To podobne do dziesiątek biednych krajów dzisiaj. Prawie cały torf, który istniał w Holandii, został wydobyty z ponad 10 tysięcy hektarów wydobytych między 300 km hektarów wydobytych między 300 a 750 rokiem. Skala tej operacji była oszałamiająca. Sekcja 4. Paliwo chłopa janowiec, wrzos i słoma. Nie wszyscy mieszkali w pobliżu torfowiska dla torfu lub mieli zwierzęta dla nawozu. Na wyżynach i wzdłuż owiewanych wiatrem wybrzeży ludzie zwrócili się do roślin, które kwitły tam, gdzie drzewa nie mogły, janowiec, wrzos i paproć. Janowiec, zwany także kolczastym krzewem, był ważnym źródłem paliwa w całej średniowiecznej Europie. Te krzewowate rośliny rosły na otwartych wzgórzach i pastwiskach, z nieregularnymi gałęziami pokrytymi ostrymi igłami. Zbieranie ich było nędzną pracą. Igły musiały być spalone przed użyciem drewna, a zebranie wystarczającej ilości na zimę było pracochłonne. Ale dla biednych w obszarach takich jak Szkocja, Irlandia i wybrzeże Anglii janowiec był często wszystkim, co mieli. Drewno było małe i skręcone, ale po wysuszeniu paliło się całkiem dobrze. Wymagało stałej uwagi. Nie mogłeś po prostu załadować ognia janowcem i odejść, ale utrzymywało ludzi przy życiu. Słoma i trzcina były jeszcze bardziej desperackimi środkami, ponieważ paliły się bardzo gorąco i bardzo szybko. Mogły być używane tylko do określonych celów, jak pieczenie, nie do ciągłego ogrzewania. Potrzebowałbyś ogromnej ilości słomy, aby ogrzać dom nawet przez jedną noc. Jednak w obszarach rolniczych po żniwach słoma była obfita. Chłopi zbierali słomę. Dokładnie ją suszyli i ściskali w ciasne wiązki. Te wiązki mogły być podawane do ognia, aby szybko zwiększyć ciepło do gotowania lub uzupełnić inne, wolniej palące się paliwa jak torf. Użycie tych paliw roślinnych ujawnia coś ważnego o średniowiecznym przetrwaniu. Ludzie używali wszystkiego. Nie było czegoś takiego jak odpady. Jeśli rosło z ziemi i zawierało węgiel, ktoś gdzieś wymyślił, jak to spalić. Sam krajobraz stał się mozaiką mikroekonomii paliwowych. Wieś w pobliżu torfowiska paliła torf. Wieś na wrzosowiskach paliła wrzos. Wieś nadmorska paliła drewno wyrzucone przez morze i wodorosty. Każda społeczność adaptowała się do swojego specyficznego środowiska, rozwijając głęboką wiedzę o lokalnych roślinach i ich właściwościach palnych. Sekcja 5. Niemożliwy wybór, palenie nawozu. Jeśli palenie ziemi wydaje się desperackie, następne źródło paliwa zabiera nas na terytorium, które wydaje się naprawdę ekstremalne. To był zasób produkowany każdego dnia w każdej społeczności rolniczej. Palili nawóz zwierzęcy.
Dla nas ten pomysł jest odrażający, ale w świecie, gdzie alternatywą było zamarzanie, to, co było obrzydliwe, stało się drugorzędną troską. Wysuszony nawóz od roślinożerców jak krowy to po prostu przetworzona materia roślinna. Gdy jest suchy, to kompaktowy blok palnego paliwa. W wielu bezleśnych częściach świata był głównym paliwem przez tysiąclecia. Dla średniowiecznej Europy stał się ponurą koniecznością. Proces przygotowywania tego jest trudny do wyobrażenia. Zadanie zbierania świeżych krowińców często przypadało kobietom i dzieciom. Przynosili mokry nawóz z powrotem, mieszali go ze słomą lub innymi włóknami, formowali w placki i przyklejali na zewnętrzną ścianę, aby schły na słońcu i wietrze. Biedna chata mogła mieć ściany pokryte tymi suszącymi się plackami nawozu. Zimowe paliwo rodziny dojrzewające na widoku. Po wysuszeniu te placki nawozu były zaskakująco skuteczne. Paliły się powolnym, stałym ciepłem, podobnie jak torf. Podróżnicy z regionów bogatych w drewno często pisali ze zdumieniem o ludziach w obszarach ubogich w drewno używających tych niezdrowych paliw do utrzymywania swoich domów niezwykle ciepłych. Jednak powód, dla którego to jest tak interesujące, to głęboki dylemat, który to stwarzało. Nawóz nie był tylko odpadami. To był główny nawóz dla pól. Każdy kosz nawozu spalony był koszem składników odżywczych niewracającym do gleby, aby wyrosnąć jedzenie przyszłego roku. To stwarzało niemożliwy wybór. Czy spalasz nawóz, aby przetrwać zimowy chłód, czy oszczędzasz go dla pól, aby uniknąć głodu przyszłego lata? To była straszna kalkulacja. Musiałeś zdecydować, czy ryzykować zamarzanie teraz, czy głodowanie później. To pokazuje niesamowite napięcie, jakie niedobór paliwa wywierał na każdą część średniowiecznego życia. Dowody archeologiczne potwierdzają, że ten dylemat był prawdziwy. Sferulity nawozu, mikroskopijne markery spalonego nawozu, zostały znalezione w pozostałościach palenisk z miejsc w całej Europie datowanych na wczesny okres neolityczny. To nie była rzadka praktyka, była powszechna i trwała przez tysiące lat. Sekcja 6. Sekret węgla drzewnego. Skoncentrowane ciepło. Było jedno paliwo, które stało między desperackimi środkami chłopa a marnotrawymi ogniskami drewnianymi szlachty. To był węgiel drzewny i reprezentuje jedną z najbardziej wyrafinowanych technologii energetycznych średniowiecznej Europy. Nie był naturalny, był wytwarzany. Aby zrobić węgiel drzewny, średniowieczni węglarze wykopywali dół i starannie układali drewno, potem przykrywali je ziemią i podpalali. Kluczową częścią było zapobieganie całkowitemu spalaniu. Chcieli wypędzić wodę i zanieczyszczenia, pozostawiając niemal czysty węgiel.
Ten proces był formą sztuki. Stożkowy stos drewnianych kłód był budowany z centralnym kanałem dla dymu i otworem na dole dla powietrza. Stos był pokryty darniną i zwilżoną gliną. Wypalanie zaczynało się na dole i stopniowo rozprzestrzeniało na zewnątrz i do góry, kontrolowane całkowicie przez doświadczenie węglarza. Jeden błędny ruch, za dużo tlenu i cały stos wybuchałby płomieniami, marnując dni pracy. Rezultat był niesamowity. Węgiel drzewny mógł osiągnąć gęstość energetyczną do 220 MJ na kilogram, prawie dwukrotnie więcej niż zwykłe drewno czy torf. Co ważniejsze, palił się goręcej wystarczająco gorąco, aby wytapiać żelazo, topić szkło i kuć broń. Dla kowala czy zamożnego gospodarstwa domowego węgiel drzewny był niezbędny. Ale był okrutny kompromis. Część energii drewna była tracona w procesie konwersji i wymagało to znacznie więcej pracy do produkcji. Jeden węglarz pracujący w pełnym wymiarze godzin mógł ledwo dostarczyć wystarczająco dla garstki kuźni. Dla biedoty miejskiej węgiel drzewny był zbawieniem z innego powodu – transport. Ze względu na swoją niższą masę w porównaniu do drewna przy tej samej ilości ciepła był tańszy w transporcie do miast. Wóz węgla drzewnego mógł podróżować dalej i produkować więcej ciepła niż ten sam wóz załadowany kłodami. Produkcja węgla drzewnego w średniowiecznej Europie była tak intensywna, że archeolodzy mogą nadal znaleźć setki starożytnych miejsc pieców węglowych rozrzuconych po niskich pasmach górskich środkowej Europy. Każde miejsce opowiada historię społeczności desperacko próbującej skoncentrować i zachować swoje kurczące się zapasy drewna. Sekcja 7. Kości i tłuszcz. Gdy nic innego nie zostaje. Gdy nawet nawóz i torf się skończyły, średniowieczni ludzie zwrócili się do najbardziej nieoczekiwanych źródeł paliwa, jakie można sobie wyobrazić. Palili kości, palili tłuszcz zwierzęcy, palili wszystko, co zawierało węgiel i mogło się spalić. Zacznijmy od kości. Badania nad zachowaniem ogniowym neandertalczyków i wczesnych ludzi pokazują, że dodawanie węgla i kości do ognisk drewnianych znacznie zmniejsza ilość drewna potrzebną do utrzymania tego samego ciepła. Średniowieczni ludzie ponownie odkryli tę zasadę z czystej konieczności. Kości zarzniętych zwierząt, szczególnie duże kości od bydła i świń, mogły być suszone i dodawane do ognisk. Nie paliły się jak drewno, zamiast tego tliły się powoli, uwalniając ciepło przez dłuższe okresy. Zapach był charakterystyczny i nieprzyjemny. Mieszanka spalonego białka i szpiku, ale dla rodziny stojącej w obliczu zamarzniętej nocy zapach był drugorzędny wobec przetrwania.
Ale być może ważniejszy niż kości był tłuszcz zwierzęcy, czyli łój. Łój był wytapionym tłuszczem wołowym i był najtańszym paliwem dostępnym w średniowiecznych czasach, produktem ubocznym produkcji żywności. Podczas gdy głównie kojarzymy łój ze świecami i oświetleniem, biedni używali go też jako paliwa grzewczego. Aby użyć łoju, tkanina lub sitowie były namaczane w stopionym tłuszczu. Mogły być umieszczone w małej miseczce lub koksowniku i zapalone. Tłuszcz się topił, tkanina działała jak not, a rezultatem był mały, stały płomień, który mógł palić się godzinami. Oto co czyniło to fascynującym z punktu widzenia przetrwania. Łój był wszędzie. Za każdym razem, gdy zwierzę było zabijane na jedzenie, tłuszcz był zbierany. Nawet najbiedniejsza rodzina, jeśli miała dostęp do jakiegokolwiek mięsa, miała dostęp do trochę tłuszczu. W świecie, gdzie każde inne źródło paliwa było kontrolowane przez lordów lub wymagało wyniszczającej pracy do zebrania, łój reprezentował paliwo ostatniej szansy, którego nikt nie mógł zabrać. Jednak jak wszystko w średniowiecznym przetrwaniu, był koszt. Tłuszcz, który był spalany dla ciepła, był tłuszczem, który nie mógł być zjedzony, a zimą kalorie z tłuszczu były cenne. Po raz kolejny średniowieczne rodziny musiały kalkulować. Ciepło teraz, czy jedzenie później. Pomysłowość tych ludzi, znajdowanie sposobów na przetrwanie, gdy każdy zasób był kontrolowany lub rzadki, jest szczerze pokorna. Jeśli znajdujesz wartość w tym głębokim nurkowaniu w średniowieczne przetrwanie, naprawdę doceniłbym, gdybyś mógł nacisnąć przycisk polubienia. To pomaga innym odkryć te zapomniane historie ludzkiej odporności. Sekcja 8. Ohydna czarna skała. Węgiel. Podczas gdy torf i nawóz były paliwami wiejskiej biedoty, inna alternatywa zaczęła się pojawiać, szczególnie w miastach. Ta była inna. To była twarda, czarna skała wykopana z ziemi, która paliła się z żarłoczliwym ciepłem. To był węgiel, a jego historia oznacza początek nowej ery energetycznej z własną ciemną stroną. Węgiel nie był średniowiecznym odkryciem. Rzymianie używali go na małą skalę. Po tym jak odeszli, wiedza została w większości utracona. Przez wieki ludzie w obszarach przybrzeżnych północno-wschodniej Anglii po prostu znajdowali go wyrzucony na plażach, nazywając go węglem morskim. Ale gdy kryzys drewniany pogorszył się w XII i XIII wieku, ludzie spojrzeli na tę czarną skałę inaczej. Jej główną zaletą była niesamowita gęstość energetyczna. Kawałek węgla palił się goręcej i znacznie dłużej niż ta sama ilość drewna. Kowale i wypalarze wapna, którzy potrzebowali intensywnego, trwalego ciepła do swojej pracy, byli pierwszymi, którzy naprawdę go przyjęli. Powoli jego użycie przeniosło się z kuźni do domu, ale był duży opór. Powód? Według wszystkich relacji węgiel był obrzydliwy. Dym był całkowicie innym bestią niż drewno czy nawet torf. Był gęsty, żółty i pełen siarki. Duszący zapach sprawił, że wielu kojarzyło jego czeń i smród z podziemnym światem.
Plus typowy średniowieczny dom z centralnym paleniskiem i prostym otworem w dachu dla dymu był katastrofą z węglem. Ciężki, siarkowy dym wypełniałby pokój, czerniejąc wszystko i czyniąc powietrze nie do oddychania. Dopiero późniejszy rozwój kominka ściennego z odpowiednim kominem sprawił, że palenie węgla w pomieszczeniach stało się w miarę znośne. To ironia historii. Przytulny kominek, który kochamy, był częściowo innowacją do zarządzania ohydnym dymem tego nowego, brudnego paliwa. Ale konieczność zwyciężyła. Gdy miasta jak Londyn rosły, zaopatrywanie ich w drewno opałowe stało się logistycznym koszmarem. Węgiel wydobywany na północy mógł być wysyłany wzdłuż wybrzeża stosunkowo tanio. Ten handel węglem morskim stał się linią życia dla biedoty miejskiej. Nienawidzili zapachu, ale to było przystępne ciepło. To doprowadziło do jednego z pierwszych kryzysów zanieczyszczenia powietrza w miastach na świecie. Pod koniec XVI wieku smog z ognisk węglowych wisiał nad Londynem jak permanentna, śmierdzącą mgła. W 1207 roku król Edward I faktycznie wydał proklamację zakazującą palenia węgla morskiego w Londynie z powodu zanieczyszczenia. To była kompletna porażka. Logika ekonomiczna węgla była zbyt potężna. Ludzie woleli znosić smog niż marznąć. Dla średniowiecznej rodziny to była po prostu kolejna desperacka kalkulacja w niekończącej się matematyce przetrwania. Na początku XVI roku węgiel stanowił 3/4 zużycia paliwa w Londynie. Przejście z drewna na paliwa kopalne się rozpoczęło, nie dlatego, że ludzie tego chcieli, ale dlatego, że nie mieli innego wyboru. Więc gdy wyobrażamy sobie średniowieczną zimę, prawdopodobnie powinniśmy zmienić nasz przytulny obraz płonącego ogniska z kłód. Dla ogromnej części populacji rzeczywistość była znacznie bardziej surowa i śmierdzącą. To był powolny, tlący się blask ogniska torfowego wypełniający pokój łzawiącą mgłą. To było zaskakujące ciepło z placka wysuszonego nawozu, paliwa, które reprezentowało bolesny wybór między ciepłem a jedzeniem. A w rosnących miastach to był żarłoczny, siarkowy płomień węgla morskiego, paliwa, które ogrzewało ciało, dusząc płuca. Historia średniowiecznego zimowego paliwa to historia niedoboru i innowacji. Ujawnia ogromne naciski, które kształtowały codzienne życie, wylesianie, sztywny system społeczny i przerażającą zmianę klimatu. Dym z tych ognisk, z torfu, z nawozu, z węgla był zapachem przetrwania. To potężne przypomnienie, że przez całą historię linia między życiem a śmiercią była często tak cienka jak dym unoszący się z zimowego komina, bez względu na to, co paliło się poniżej.
Ale być może najbardziej nawiedzającą częścią tej historii jest to, średniowieczni ludzie mieli wiedzę, aby rozwiązać kryzys paliwowy w sposób zrównoważony poprzez odroślą i odpowiednie zarządzanie lasami. Technologia istniała, nauka była zrozumiana. Czego im brakowało, to nie pomysłowość czy inteligencja. Czego im brakowało, to system społeczny, który pozwoliłby tej wiedzy być używaną dla dobra wszystkich, nie tylko uprzywilejowanej garstki. W tym sensie średniowieczny kryzys paliwowy to nie tylko historia o przyszłości. To ostrzeżenie o tym, co się dzieje, gdy podstawowe zasoby są kontrolowane przez małą grupę, gdy krótkoterminowy zysk jest ceniony ponad długoterminową zrównoważoność i gdy ci z wiedzą są powstrzymywani od jej zastosowania. Dym z tych średniowiecznych ognisk dawno już zniknął, ale lekcje pozostają.